Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Back to School. No i dzisiaj pokażę Wam rzeczy, które mogłam sobie wybrać ze sklepu Excellent Office. Ten sklep na swoim fanpage'u www.facebook.com/wszystkodobiura organizuje konkurs pod tytułem Bilet na wyprawkę. Do wygrania są atrakcyjne nagrody, takie jak zestawy artykułów plastycznych i szkolnych, prezentowanych u mnie w filmie oraz dużo innych niespodzianek. Dla wszystkich uczestników konkursu są upominki, a żeby wziąć udział w konkursie, wystarczy obserwować ich fanpage, czyli www.facebook.com/wszystkodobiura. Znajdziecie tam też szczegóły konkursu oraz regulamin. Pamiętajcie, żeby zajrzeć do opisu pod tym filmikiem, bo tam są wszystkie potrzebne linki. Tutaj macie miasta, w których znajdują się sklepy stacjonarne Excellent Office, ale w linku w opisie będą dokładne adresy. A teraz nie pozostało nam nic innego niż pokazać Wam rzeczy, które sobie wybrałam. Pierwszą rzeczą jest taki plecak. Wybrałam go, ponieważ myślę, że on jest taki właśnie delikatny, dziewczęcy, taki troszeczkę romantyczny, no i będzie mi pasować do ubrań. I on ma usztywniane plecy, co jest plusem, bo ten plecak nie będzie jak taki worek na moich plecach. Że ma jasne wnętrze, ja wolę takie jasne wnętrza plecaków. On tutaj ma przegródkę na laptopa, ale na takiego mniejszego mi by się prawdopodobnie nie zmieścił. Jest też kieszonka na tableta i jest druga komora. Ona ma taki sam kolor co pierwsza w środku i jest taka jednolita, standardowa. Jest także mała kieszonka. Tutaj jest napisane, że może być na przykład na okulary, ale ja okularów nie noszę. A, i zapomniałam Wam powiedzieć. To jest takie przejście. Można sobie tutaj wsadzić kabelek od słuchawek, które wcześniej tutaj sobie podłączymy do telefonu, MP3, MP4, czegoś, co odtwarza muzykę. I tutaj można ten kabelek wsadzić, tą stroną wyjąć i zamiast chodzić za MP3 albo telefonem lub czymś innym w ręku, to można sobie po prostu wsadzić słuchawki do uszu i tak sobie słuchać muzyki, jak się będzie na przykład wracać do domu albo iść do szkoły. W najmniejszej kieszonce są dwie przegródki, jedna taka zwykła, a druga z taką siateczką. Jest też kółko do kluczy, można sobie przypiąć. A po bokach mają takie mniejsze przegródki, na przykład na picie, ale ja picie zazwyczaj chowam do środka plecaka. Z drugiej strony też jest taka kieszonka. Ten plecak mi się bardzo podoba, on jest z Coolpacka, jest właśnie dziewczęcy, jak już mówiłam wcześniej. A teraz przechodzimy do kolejnej rzeczy. I w ogóle wiecie co, jestem lekko przeziębiona, więc mogę mówić troszeczkę przez nos, ale jakoś tego chyba nie słychać. Kolejną rzeczą też z firmy Coolpack jest taki piórnik. On jest z serii Aloha, wzór ma taką zeberkę i hawajskie kwiaty. Te hawajskie kwiaty są bardzo fajne, tak się lekko odznaczają. Jest oczywiście na zamek, to jest saszetka. W środku ma taką przegródkę z siateczką na zamek.
A z drugiej strony tej przegródki są takie miejsca na 4 ołówki, kredki albo długopisy. A tutaj jest komora, do której można wsadzić kredki, mazaki albo jakieś takie inne rzeczy. No ale raczej kredki i mazaki. Teraz rzeczy z firmy Faber-Castell. Pierwszą rzeczą jest taka saszetka na elastycznej gumce. Mi się wydaje, że ją można brać, jak się ma jakieś egzaminy, testy, sprawdziany, takie rzeczy tego typu, żeby nie brać całego wielkiego piórnika. Tutaj się pewnie zmieści ołówek, gumka i długopis, takie podstawowe rzeczy. Kolejną rzeczą też z firmy Faber-Castell są takie kredki z temperówką. One mają trójkątny ergonomiczny kształt, mają 10 kolorów i grubość 3,8 mm, więc mam nadzieję, że będą fajnie rysować. Dołączona do nich jest też temperówka i jest napisane, że nie powinny się łamać i są eco pencils, czyli są ekologiczne. Sobie jedną kredką taką fioletową malowałam, sobie to rysowałam i moim zdaniem są bardzo fajne, mają nasycony kolor, rzeczywiście fajnie się je w ręce trzyma i na pewno je sobie będę brać do szkoły. Cienkopisy z firmy Faber-Castell mają 10 kolorów i wiecie co, moim zdaniem będą fajne, żeby podkreślać tematy albo jakieś ważne informacje, ogólnie żeby ładnie prowadzić zeszyt. Temperówka z firmy Faber-Castell, ona ma tutaj dwa pojemniczki na wiórki i trzy takie możliwości do kredek, dlatego że tutaj jest do Color Grip, a tutaj są do standardowych, do takich grubszych i cieńszych. Tutaj mam ołówek też z firmy Faber-Castell i on tutaj ma wbudowaną temperówkę, to można wyciągnąć. I jak widzicie jest temperówka, ona jest bez pojemniczka, no ale sam fakt bardzo fajny, bo już nigdy nie zapomnę temperówki do szkoły, chyba że zapomnę ołówka, ale to mało prawdopodobne. Długopis Faber-Castell, on tutaj ma takie antypoślizgowe kółeczka, aby się nie ślizgał w dłoni. On pisze na niebiesko i wiecie co, bardzo mi się to podoba, że ma taką lekko grubszą końcówkę, bo wolę takimi pisać niż cieńszymi. Tutaj mam farbki akwarelowe Faber-Castell, one mają 12 kolorów i dołączony pędzelek. Tak się one prezentują, są bardzo fajne. A tutaj jeszcze coś związanego z tematem malowania, czyli pędzelki o czterech różnych grubościach i one mają takie piankowe uchwyty, żeby się je milej trzymało. Tutaj mam taki kubeczek do malowania i on jest bardzo fajny, bo jest taki rozkładany i łatwo się zmieści w plecaku. Tak wygląda jeszcze rozłożony. A tak złożony bardzo szybko, wygodnie i się łatwo zmieści do plecaka. Długopisy firmy Pilot i one są zmazywalne. Ja tutaj mam kolor czarny, granatowy, zielony, czerwony, taki fioletowy, błękitny i pomarańczowy, więc mam całą gamę kolorystyczną. I tutaj długopisy też wymazywalne firmy Pilot. Tutaj jest czarny długopis, niebieski długopis i zakreślacz. Ten zakreślacz też jest zmazywalny, więc bardzo fajnie.
Teraz rzeczy firmy Oxford. Pierwszą rzeczą jest taki blok do malowania. Jak na blok to ma bardzo ładną okładkę i w nim można malować akwarelą, tuszem albo gwaszem. I wiecie co? Czuć, jak się go dotyka, że ma taką inną strukturę, właśnie dlatego jest do malowania. Tutaj mam blok do rysowania i w nim można rysować kredką, ołówkiem albo węglem. Blok techniczny biały, w którym można rysować ołówkiem, węglem i tuszem. W sumie to wiecie co, w każdym możecie rysować czym chcecie, ale tutaj są właśnie takie propozycje. Tutaj blok techniczny kolorowy i techniczny blok czarny. Teraz Wam pokażę zeszyty z Oxfordu, bo też takie mam. Tutaj są dwa w kratkę i wiecie co? One nie mają do końca takiej jednolitej powierzchni, bo tutaj jest znaczek Oxfordu, jak się przyjrzycie. I one mają gumowaną powierzchnię, co jest bardzo, bardzo fajne w dotyku. I w kratkę mam niebieski i różowy. One mają po 32 kartki. I 32-kartkowe w linię, pomarańczowy i żółty. Teraz Wam pokażę zeszyty tematyczne z Oxfordu. One mają takie same wzorki, tylko się różnią kolorami. Pierwszy jest taki zielony do matematyki, czerwony do angielskiego, tutaj jest taki morski do biologii, niebieski do chemii, czerwony do geografii, zielony do historii, czerwony do fizyki i fioletowy do polskiego. I wiem, że nie mam na przykład chemii jeszcze w szóstej klasie, ale załóżmy, jak mam tam geografię, no to geografia będzie do przyrody i tak dalej. No już to nie ma takiej wielkiej różnicy, bo w siódmej klasie będę miała te przedmioty, a zeszyty same w sobie są bardzo fajne, mają bardzo ładne kolory. Przy napisach tematów, na przykład polski i chemia, są różne wzorki związane z tymi tematami i to jest bardzo, bardzo fajne. Teraz zeszyty z firmy Top 2000 i wiem, że mam bardzo dużo tych zeszytów, ale niektóre będą na rozdanie, o którym powiem Wam w innym filmie. Zacznę od takich zeszytów, na których można pisać na paru przedmiotach. Ten żółty jest trzyprzedmiotowy, a ten zielony jest pięcioprzedmiotowy i oba mają po 100 kartek. Ten żółty jest w kratkę i ten zielony też jest w kratkę. Tutaj mam dwa zeszyty z serii Boho i one mają takie bardzo fajne wzorki, są lekko wypukłe, w niektórych miejscach też gumowane. Ten ma 32 kartki i ten drugi też ma 32 kartki. Oba są w kratkę i serio te wzorki są moim zdaniem super, a z drugiej strony wyglądają tak. Teraz kolejne dwa zeszyty z serii Shades. One są bardzo fajne, bo tutaj są różne odcienie, od najciemniejszego do najjaśniejszego. Tutaj są odcienie niebieskiego, a tutaj odcienie fioletowego.
Oba te zeszyty mają 60 kartek i są w kratkę. Teraz zeszyty z serii Goli. Mam tutaj dwa i one są bardzo fajne, bo mają brokatowe, złote wstawki. Tak wyglądają z przodu, tak z tyłu. Oba mają po 60 kartek i są w kratkę. Zapodziała mi się gumka z Faber-Castell, więc teraz Wam ją pokażę. Tak wygląda, jest taka szara, standardowa, ale wiecie co, zawsze jak miałam gumki z firmy Faber-Castell, to bardzo dobrze mazały, więc ta na pewno też taka będzie. Tutaj mam takiego kotka z firmy Post-it. On trzyma karteczki samoprzylepne. Zobaczcie, jaki słodziak. Tutaj są karteczki akurat różowe, ale z firmy Post-it mam także takie karteczki żółte. Tutaj jest 90 karteczek. I takie kolorowe, mają takie kolory i ich jest 450, więc jak te różowe mi się skończą, to będę miała do wymiany. I w ogóle wiecie co? Ten kotek ma groszek w środku. I tak grzechocze. Pewnie dlatego jest ten groszek, żeby to stało i żeby nigdzie sobie nie śmigał po biurku. On tutaj ma takie wstawki antypoślizgowe, dopiero teraz się o tym przekonałam, więc też fajnie, bo właśnie nie będzie sobie śmigać. Tylko sobie jest w jednym miejscu. To jest serio mega, mega słodziak. Tutaj z firmy Scotch mam takiego przesłodkiego kotka, to jest podajnik do taśmy i będzie idealnie pasować z tym drugim kotkiem. Teraz rzeczy z firmy Laitz. Tutaj mam dwa zestawy teczek, one są takie same, więc pokażę Wam już ten odpakowany. I wiecie co, te teczki są fajne, bo są na rzepy i są kolorowe, jest mnóstwo kolorów. Są właśnie na rzepy i będą bardzo fajne, żeby nosić jakieś projekty. Tutaj mam takie dwie teczki, one mają kolor morski i jest tutaj mocna gumka, którą się zakłada na koło. W środku ta teczka jest biała. Tak się zakłada tą gumkę i już gotowe. Tutaj mam cztery takie błękitne teczki tradycyjne i do kompletu w takim samym kolorze jest też segregator. Tutaj mam taki wzmacniacz dźwięku do telefonu. Jeżeli sobie tutaj tak wsadzę telefon i słucham muzyki, to dźwięk powinien być głośniejszy. O takiej samej kolorystyce mam jeszcze organizer na biurko razem z ładowarką indukcyjną. I tutaj jest jeszcze ładowarka, aby ładować tą ładowarkę. Masło maślane, ale tak właśnie jest. Tutaj mam taki głośniczek, on jest bardzo fajny, bo można telefon z nim połączyć poprzez USB, kartę lub Bluetootha. Jest fajny, ma takie różowe wstawki. I oczywiście jest też dołączony kabelek. Mam taki zestaw, w którym jest dziurkacz, zszywacz i wkłady do zszywacza. I pod kolor są też nożyczki. Tutaj mam taki podajnik do taśmy i wiecie co, on jest bardzo ciężki, ale to dlatego, że jak on sobie tutaj leży i chcemy urwać taśmę, to rzeczywiście, żeby nie było tak, że musimy trzymać i dopiero urywać, tylko tak sobie leży i od razu mamy. I zapomniałam jeszcze Wam powiedzieć, że tutaj ma takie antypoślizgowe nóżki. Tutaj mam taką organizacyjną szafeczkę, ona ma tutaj trzy przegródki I na każdej można napisać, co jest w środku, na przykład zeszyty, książki i jakieś inne rzeczy. I wszystkie półeczki, które Wam za chwilkę pokażę, wraz z tą są składane i naprawdę je się składa dziecinnie prosto, nawet ja potrafiłam je złożyć. Tutaj mam takie pudełko, ono ma przegródki w środku i ilość przegródek można sobie dowoli zmieniać. Ja akurat tutaj mam dwie przegródki, ale można sobie dodawać. Tutaj mam takie mniejsze pudełko, ono również ma w środku przegródki. I za chwilkę Wam pokażę, jak takie pudełka przychodzą. Jak przychodzą, to są tak, w takim stanie i one są składane na zatrzaski, nie trzeba żadnych narzędzi, więc to jest bardzo duży plus. To na tyle w tym odcinku. Jeżeli macie ochotę do wejścia udział w konkursie, wszystkie linki są w opisie i wpadajcie na Instagrama, Snapchata, Facebooka, Musical.ly i na mój drugi kanał na YouTubie. Pa, pa!
Will forever be free. I've seen things you'll never.